Kolejny zegarek kandydata na prezydenta Polski.
Ty siedź tam, wielkoludzie, i nie odzywaj się.
Siema, tu Stolik i dzisiaj pod lupą nadgarstek Marka Jakubiaka. Tak, tego od wylewania wiadomo czego. I bliżej to Frederique Constant Slimline Moonphase. W środku siedzi ich mechanizm FC705. Mamy tu fazę księżyca i na tej samej subtarczy
Buzię widzę! Twarz widzę! Buzię!
jest pokazywana data za pomocą osobnej wskazówki. Fajnie. Z kwestii rzeczy rzucających się w oczy w tym zegarku jest również bransoleta wieloelementowa. Szczególnie widoczna, jak pan Marek jest w mediach, w programach. Ona w zasadzie wtedy mieni mu się nadgarstku. Fajna gra światłem. Cenowo to są okolice 12 tysięcy polskich złotych, a moja ocena to 8,5 na 10. Zegarek reprezentacyjny, bardzo ładny i w fajnym budżecie za to, co oferuje. I mimo że nie jestem za bykowymi, pozdrawiam pana Marka. Wszystkiego dobrego, bardzo ładny zegarek. A dzisiaj